Raków Częstochowa stacza się po dnie tabeli Ekstraklasy, że tak powiem. 16. pozycja. Kolejna porażka Rakowa w obecnym sezonie. Tym razem z Górnikiem Zabrze 0-1 po golu Soła. I w 20, no nawet nie, w 14 minucie spotkania. No i Raków nadal ma tylko 6 punktów na koncie. Tylko Piast Gliwice i Lechia Gdańsk mają mniej punktów. No Lechia miałaby więcej od drużyny Rakowa. Raków byłby 17, no ale sportowo Raków jest 17. W tabeli jest 16 ze względu na to, że Lechia Gdańsk dostała minus 5 na otwarcie tego sezonu, więc a ma tyle samo zwycięstw co drużyna Rakowa, czyli 2. 2. Raków ma tylko z Termalicą zwycięstwo i z GKS-em Katowice, który ma 8 punktów na koncie. 2 punkty więcej od Rakowa. Bardzo słaby sezon notuje zespół z Częstochowy. Tylko jeden celny strzał na bramkę, 9 łącznie. Górnik Zabrze 16 i 7 celnych. Zasłużone zwycięstwo podopiecznych Michała Gaszparika, byłego zresztą piłkarza Górnika Zabrze, więc no tak to po prostu wygląda. Raków jest 16 w tabeli, ale to był dopiero 6. mecz w sezonie. A drużyna a sobie poczekam na następny autobus. Przyjechał, ale nie wsiadłem do niego. Poczekam na następny. Więc no tak to po prostu wygląda. A Górnik Zabrze jest wiceliderem, ale tak jak mówię, ma już 8 meczów rozegranych. Czyli od Cracovii i Wisły Płock ma więcej o jeden mecz rozegrany. Bo jak wiadomo, w tej kolejce nie odbył się mecz w Płocku ze względu na ulewę w Płocku i murawa też była tragiczna, więc no tak to wyglądało. Tak to po prostu wyglądało.
No i co o tym myślicie, widzowie kanału Sport Warty Uwagi? Otóż w następnym meczu Raków zagra przeciwko Legii Warszawa, a później przeciwko Lechowi Poznań. Trudne mecze Rakowa. A Górnik Zabrze zmierzy się w następnej serii spotkań z Widzewem Łódź, a później z Legią 2 zmierzy się w Pucharze Polski. Więc tak to wygląda. A ja zachęcam Was serdecznie, drodzy widzowie, do subskrypcji kanału Sport Warty Uwagi. Zachęcam również do tego, żeby zostawić łapki w górze oraz komentarze pod tym filmem. Trzymajcie się. Cześć!